Jeżeli szukasz głośnej, gorącej i średnio nadającej się do OC karty, to ten materiał jest dla Ciebie. Nareszcie udało mi się ściągnąć więcej niż dwie sztuki RTX 5070, a z piątką jestem w stanie wykonać całkiem fajne porównanie, głównie tanich wersji niereferencyjnych właśnie tej karty. Wracając jeszcze do porównania z RX-em 9070, bo to porównanie rozgrzało pewne osoby do czerwoności i nie dlatego, że Radeon wygrał ten pojedynek, ale głównie z powodu moich wniosków potestowych. Część osób zwracała uwagę na taką niepewność, jeżeli chodzi o wybór GeForce'a, a to ze względu na to, czy trafimy na wersję bez stosownej liczby ROP-ów obiecanej przez Nvidię, a to przez wzgląd na zasilanie 12V HPWR czy 12V2X6, które powiedzmy sobie nie jest specjalnie dobrze rozwiązane w przypadku Blackwella, a ponadto jeszcze doszedł do tego temat Igora Waloska, który mówi jasno, że są problemy z temperaturami hotspotu niektórych wersji RTX-ów 5000. Tam był model PNY, ja też odnosiłem się do tego, ponieważ mam taki model PNY, natomiast sceptycznie podchodzę bardzo do testów tylko jednej sztuki karty graficznej, po to, by wyciągać tak daleko idące wnioski. Zobaczycie w tym teście, że niektóre wersje RTX-ów 5070 nie mają takich problemów z temperaturą hotspotu, ale nie chcę Wam zdradzać już na początku wszystkiego. Więc taki wstępniak, na razie RTX cały czas walczy o dostępność RX-ów w podobnym teście. Wiem, że taki test cieszyłby się u Was sporym zainteresowaniem, ale niestety dostępność jest jaka jest i nie jestem w stanie wszystkiego na już ściągnąć. Przechodzimy teraz do konkretów, czyli do prezentacji wszystkich kart. Pierwszą prezentowaną kartą graficzną jest model Gainward serii Python 3. To stosunkowo nowa linia produktów tego producenta, wprowadzona równolegle serią RTX 4000, zaprojektowana z myślą o komputerach typu Small Form Factor. Choć nie jest to karta o kompaktowych rozmiarach, jej konstrukcja klasyfikuje się raczej jako budżetowa. Zarówno osłona chłodzenia, jak i tylna płyta, backplate, zostały wykonane z tworzywa sztucznego. Warto jednak zwrócić uwagę na trzyczęściowy radiator oraz zestaw trzech wentylatorów o średnicy 80 mm każdy. Podczas gdy karta Gainwarda zajmuje dwa sloty, model Gigabyte Windforce OC to już konstrukcja 2,5 slotowa. Jest to lekko podkręcona wersja RTX 5070. Na plus należy zaliczyć obecność aluminiowego backplate'u, choć niestety nie znajdziemy pod nim termopadów. Podobnie wygląda sytuacja w przypadku komponentów odpowiedzialnych za odprowadzanie ciepła z pamięci oraz sekcji zasilania. Zamiast standardowych termopadów producent zastosował żel termiczny, który wywołał niedawno spore kontrowersje w środowisku entuzjastów.
Kolejną fabrycznie podkręconą kartą w zestawieniu jest kompaktowy model Twin X2 OC od Inno3D, który przy masywnym Windforce od Gigabyte'a wypada jak mikrus. Producent zastosował imitację szczotkowanego aluminium na topie oraz aluminiowy backplate, pod którym znajdziemy komplet termopadów odprowadzających ciepło bezpośrednio z rewersu PCB. Wizualnie karta sprawia wrażenie lekko zużytej, co jednak nie dziwi, biorąc pod uwagę, że pochodzi ona z outletu. Najtańszą kartą w zestawieniu jest symbolicznie podkręcona wersja 1-Click OC. Podobnie jak w przypadku modelu od Inno3D znajdziemy tu aluminiowy backplate, jednak tym razem pozbawiony termopadów. Karta została wyposażona w dwa 90 mm wentylatory, których łopatki połączone są pierścieniem zwiększającym stabilność obrotów. Dodatkowo całość dopełnia białe podświetlenie LED, zarówno na wentylatorach, jak i na wybranych elementach obudowy chłodzenia. Prezentację kart zamyka model Ventus 2X OC. Mamy tu do czynienia z powtórką znanego schematu. Niewielki fabryczny overclocking, dwa wentylatory o średnicy 95 mm z pierścieniem stabilizującym łopatki, osłona chłodzenia wykonana z tworzywa sztucznego oraz aluminiowy backplate, niestety ponownie bez termopadów. Testy w grach nie przyniosły większych niespodzianek, z jednym wyjątkiem. Model Inno3D Twin X2 OC mimo fabrycznego podkręcenia okazał się najsłabszy w zestawieniu. Powodem była specyfikacja ustawień tablicy Boost, w szczególności krzywej napięć i taktowań. W praktyce karta ta osiągała średnio o 100 MHz niższe częstotliwości niż pozostałe modele, co skutkowało stratą rzędu 2-3% względem innych fabrycznie podkręconych konstrukcji, przynajmniej w 1080p. Na przeciwnym biegunie znalazły się karty KFA2 1-Click OC oraz Gigabyte Windforce OC, które okazały się najszybsze w całej stawce.
W testach overclockingu, podobnie jak w przypadku ustawień fabrycznych, prym wiodą modele KFA2 1-Click OC oraz Gigabyte Windforce OC. Zawdzięczają to przede wszystkim możliwości podniesienia limitów mocy, odpowiednio do 110% dla KFA2 oraz aż do 120% dla Gigabyte'a. Wszystkie testowane karty osiągały stabilne taktowania w okolicach 2850 MHz. Natomiast rzeczywisty boost mieścił się w przedziale od 2900 do nawet 3250 MHz. Co istotne, tylko model Gigabyte'a był w stanie utrzymać średnią częstotliwość pracy na poziomie 3100 MHz. Gigabyte Windforce OC rzeczywiście potrafi wyraźnie odjechać konkurencji po podkręceniu, w niektórych scenariuszach nawet o 5% względem najsłabszego w zestawieniu Inno3D. Niestety ta przewaga ma swoją cenę, o której za chwilę. Kultura pracy tych kart to jest istny dramat. Oprócz Ventusa wszystkie karty osiągają pułap ponad 2100 obrotów na minutę, co skutkuje bardzo wysokim hałasem już na ustawieniach standardowych. Żadna z tych kart oczywiście nie dysponuje Dual BIOSem z nazewnictwem Quiet Performance. Nie mamy takich rarytasów jak w Asusie Prime, o którym jeszcze będę wspominał w tym materiale. Musimy pogodzić się z bardzo wysokim hałasem. I to nie jest tak, że ja mam temperaturę w pokoju rzędu 26 stopni Celsjusza. To nie jest tak, że testujemy te karty w upalne lato. W tym momencie na zewnątrz panuje temperatura 15 stopni Celsjusza. Mamy chłodny maj. W przypadku pomieszczenia testowego może góra sięga 23 stopni Celsjusza. Także mówimy raczej o normalnych temperaturach pomieszczenia do testowania kart graficznych i tym bardziej o obudowie, która ma całkiem ciekawy przepływ powietrza, gdzie warunki są naprawdę sprzyjające kartom graficznym. A zobaczcie, co się dzieje z temperaturami tych tanich wersji. Natomiast to jest podyktowane faktem, że przeniesiono tak naprawdę te układy chłodzenia, poza drobnymi wyjątkami, z RTX 4070 Super o 220W TGP do kart z 250W TGP, do RTX 5070. I widzimy tego skutki. Widzimy nie najniższe temperatury i hałas rzędu 42, 45, 46 dB, a po odkręceniu limitów mocy, co doskonale widać na przykładzie Gigabyte'a, a także KFA2, ten pułap sięga 48 dB, co najmniej. No to jest absolutne szaleństwo, bo ten hałas wybija się bardzo mocno poza naszą obudowę. Zobaczcie proszę, że udało mi się także zmierzyć temperaturę hotspotu. I tutaj też dzieją się różne kwiatki. Ventus ma problemy z hotspotem. Gainward Python tym bardziej, przez wzgląd prawdopodobnie na backplate z tworzywa sztucznego, który blokuje przepływ powietrza między laminatem a rewersem.
To wygląda fatalnie. Gdybym dysponował termoparą, termoparę mam, ale gdybym mógł zdjąć chłodzenie i zamontować tam termoparę, podejrzewam, że temperatura sięgałaby 105 stopni Celsjusza na odczycie z laminatu. No, to nie wygląda pozytywnie. Gigabyte sobie z tym całkiem nieźle poradził, prawdopodobnie przez, nazwijmy to, żel termiczny, chociaż to nie jest specjalnie celne nazewnictwo. Tak samo zresztą jak Inno3D, które ma w dyspozycji termopad odbierający czy przekazujący ciepło z laminatu, z rewersu sekcji bezpośrednio do backplate'u. Co działa, co jest skuteczne, co widać po temperaturach hotspotu. Więc tak to wygląda w takim, może nie skrócie, ale w takim opisie kultury pracy, który także widzicie w tabelkach, jest to dobrze ujęte, to dobrze pokazuje, jak te karty pracowały. No, wygląda to bardzo źle.
Tak patrzę sobie jeszcze na testy tanich RTX-ów 4070 Super i jestem przekonany o tym, że to były karty cichsze. To pokazują dane z tabeli. No każda ta wersja tania Ada Lovelace była cichsza o dobre 2-3 decybele od 70 Blackwell. Takie są fakty. No Gigabyte stanowi wyjątek, decybel różnicy, natomiast w przypadku tej nowej 70 jest on gorętszy o dobre 4 stopnie Celsjusza. Okej, rozumiem 30 watów różnicy, ale okazuje się, że te tanie wersje po prostu nie radzą sobie ze schłodzeniem układu Blackwell, że występują problemy nie tylko po stronie układu graficznego, ale także hotspotu w okolicach sekcji. Mówił o tym Igor, ale ja zwracam uwagę, że jest to kwestia jednego modelu. W przypadku Gainwarda Python faktycznie stwierdziłem podobne problemy z nagrzewającym się hotspotem na rewersie. Po stronie MSI wygląda to bardzo podobnie. Natomiast w przypadku Gigabyte'a z tym żelem termicznym, w przypadku Inno3D, które zastosowało termopad pod backplate'em, tam sytuacja wygląda zgoła odmiennie i temperatury hotspotu są do zaakceptowania, nie są wysokie, są podobne jak w serii RTX-ów 4000, które były zgłaszane przez czujnik wtedy jeszcze obowiązujący, istniejący na kartach serii Ada Lovelace. To tak w skrócie odnośnie historii, do tego co było, do tego co mieliśmy i jak wygląda porównanie tych dwóch serii kart. Niestety Blackwell wypada w tym względzie gorzej, no ale to też przez wzgląd na to, co Nvidia zrobiła z TGP tych kart graficznych, czy z TDP, ale to przekłada się również na TGP, który widzimy po stronie GPU-Z, czy też innego oprogramowania, które zgłasza nam realny pobór energii. Gdybym miał wybierać jakąś spośród tych kart, to nie wybrałbym żadnej. Pomimo że polecam w polecanych KFA2 ze względu na cenę 2600 zł, ale tak naprawdę musem przy tej karcie, jeżeli zależy Wam na dobrej kulturze pracy, jest wykonanie undervoltingu. Natomiast jest Asus Prime, którego ja testowałem na premierę. On kosztuje nieco ponad 2800 zł i moim zdaniem jest to idealna 70, która nie tylko świetnie wygląda, ale również przedstawia bardzo dobrą kulturę pracy z obowiązującym dual BIOSem na laminacie. I w trybie Quiet jesteście w stanie zejść do 32 dB przy całkiem akceptowalnych temperaturach. Nie badałem wtedy hotspotu, natomiast nie sądzę, żeby tam odbywał się jakiś dramat przez wzgląd na wykonanie tej konstrukcji. Ale to jeszcze będę badał, jeżeli oczywiście ta karta do mnie dojedzie. Więc absolutnie nie wybrałbym żadnej z tych kart do swojego komputera, gdybym miał w dyspozycji około 2800 zł, bo są od tych kart lepsze modele. Niekiedy warto jest dopłacić tę stówkę czy dwie po to, by mieć święty spokój z kartą graficzną, po to, by polepszyć jej żywotność, po to, by nie spotkać się z temperaturami hotspotu rzędu 100 stopni Celsjusza, po to, by również karta nie stała się suszarką po wykonaniu OC. Takie jest moje zdanie. To płynie dzisiaj z testów tanich RTX-ów 5070, które są tanie i tanie. Jak to się mówi? Jest tanio, jest dobrze. Jest dobrze, jest tanio. No i tak to można skomentować.
Dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo. Mówi Lipton i papa.